Zakończyły się Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym. Pierwsze od dwudziestu lat, na których reprezentacja Polski nie cieszyła się z przynajmniej jednego miejsca na podium. A szkoda, bo medale, które rozdano w Trondheim, są urocze i mają wspaniałą historię. Zaprojektował je Szwajcar Rolf Diegelmann. Śnieżynki są zawieszane na szyjach najlepszych od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, czyli już ponad siedemdziesiąt lat. Dostają je wszyscy medaliści Mistrzostw Świata organizowanych przez F I S, także alpejczycy i snowboardziści.
It is a nice snowflake, and we see that as an identification for F I S.
Medal jest w kształcie śnieżynki. Jest to znak rozpoznawczy F I S u.
At the beginning we had the band around the, the medal in, uh, different, uh, colors, but now we have chosen that we are using all the colors of the five continents, like also the World Championships band in other disciplines.
Kiedyś używaliśmy obwoluty w kolorze medalu, ale teraz wybraliśmy kolory kontynentów, tak jak w innych dyscyplinach na Mistrzostwach Świata.
Każdy medal waży sto trzydzieści siedem gramów. Wszystkie są produkowane w Austrii. Złote śnieżynki są wykonane ze srebra, ale z siedemnastoprocentowym dodatkiem złota. Na rewersie mają wygrawerowane rok i miejsce imprezy. W Trondheim dodano też wyjątkowy grawer na awersie.
We have done new for this year, for all World Championships, an engraving.
Nowością w tym roku jest to, że w dniu zdobycia medalu grawerujemy na krążku nazwisko zwycięzcy.
So all the medals are engraved with the name of the athlete on the day when they have won the medal.
Tym razem się nie udało, ale mamy nadzieję, że za dwa lata sportowcy przywiozą do Polski te piękne śnieżynki. To koniec Mistrzostw Świata i powrót do rywalizacji w Pucharze Świata. Już w czwartek skoczkowie będą rywalizować w Oslo. Zapraszamy na transmisję do Eurosportu, T V N-u i na platformę Max.